Siema, z tej strony Dawid Śliwka i to jest kolejny odcinek z Franco.
Siemano kolano.
Tak, i ja jestem Dawid Śliwka i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawiacie łapki w górę, bo dzisiaj Franek mi zaproponował taką gierkę, tutaj strona się wyświetla i jest to taka straszna trochę gierka, dzisiaj sobie w nią zagramy. Także lecimy dur, to jest jakaś... Co tam mówiłeś, Franco? Jaka to jest gra?
A gra, że trzeba uciekać przed myszą, zbierać ser i klucze.
A no dobra, także zobaczymy. Także no ta gierka zapowiada się no całkiem git. Także ja...
Jak do...
No. Dobra, widzowie, także ja już widzimy się, jak już tam dołączę po prostu do tej gierki.
I tutaj klikasz te sery.
Okej, widzowie, jesteśmy. I co teraz, Franco?
Klikasz te sery.
Te sery?
Cheese.
O, no i co teraz?
I nie, musisz 30 razy je kliknąć.
Cheese, cheese.
Aha. To jest jakieś dziwne dźwięki.
Dobra, chodź, coś ci powiem i patrz. Jak przekroczysz tę zieloną to będziesz, to jak będziesz miał taki ekran, to ci wyruje, to znaczy, że jesteś blisko myszy.
A, dobra, no. Ej, dawaj, trzymamy się razem, bo ja się boję. O! Mam ser.
A ty, on jest za robuxy.
Aha. Aha. Ej, dobra, dawaj, chodź. Nie wiem, ty prowadź.
Chodź.
Ej, no jestem.
Idziesz?
Jesteśmy w tym samym miejscu w ogóle.
Jak znajdziesz i coś ci powiem.
No.
Jak znajdziesz taką głupią mysz, to ona coś ci powiem, jak cię zabije, to tracisz wszystkie rzeczy. Idziesz?
Aha.
I patrz.
O kurde!
Pa, tu jest. Lepiej przejść tu.
O!
Zabijać!
Jezu, co to było? Jezu, ej, to jest... Nie, to nie jest aż tak straszne, ale fajna gierka.
No. Po prostu, czy... Ej, a wiesz, że są takie mordy, które trzeba zbierać?
Jezu, myślałem, że to mysz, dobra. Ej, ale gdzie są te sery i te klucze wszystkie?
Dobra, coś ci chodź, coś ci ale chodź za mną.
Musimy się chyba rozdzielić, bo ja nie wiem. A tu? Co tu?
O nie, to jest zamknięte.
A co tam jest?
O, ej, idźmy za tym, okej?
Ej, no to jest ten... A tu jest jeszcze przejście, poczekaj.
Musimy znaleźć czerwony klucz.
O kurde.
Nie.
Coś słyszałem.
Ta gierka nie jest za straszna.
O, jest ser. Znalazłem ser. Okej, jeszcze 8.
Potem się otworzy takie przejście, w którym będziesz mógł uciec na koniec.
Ej, bo słyszę. O kurde, goni nas!
Godzina!
Run, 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 o kurde! Ej, jest ser, jest ser kolejny. Kurde, nie!
Tutaj do
Nie! Nie! Ja nie wziąłem tego. Chciałem to wziąć i jeszcze w drugą stronę. Dobra, już idę do ciebie.
No, wiesz, że się przejdzie.
No. Ale jeszcze raz muszę to zbierać. No dobra, widzowie. Taka gierka.
Więc się widzimy, jak on to pozbiera, ten to.
Nie! Nie no. Pozbieram. Nie no, na odcinku pozbieram. O, mam. Już mam, już mam.
No dobra.
Już mam dwa, już mam dwa, dobra.
To ja...
Mi się pokazało, że mam dwa. Ej, dobra, gdzie jest Franko? Musimy Franka znaleźć. Okej, idziemy tu.
Ale zabierz ten klucz. Żółty, zielony. Jak będziesz tam szedł, wiesz, o co chodzi.
Znowu tą mysz słyszałem. O! O! Goni mnie.
No to chodź szybko na drabinkę!
A! Mam klucz! Wziąłem klucz.
I ser?
No, tak, dobra. Gdzie my jesteśmy?
Za mną.
Dobra, a gdzie jest ta żółta kłódka?
Patrz, spadamy.
No.
I patrz, tutaj jest takie przejście.
O! Jest, dobra. Jeszcze to...
I idziesz do tego...
No. Jeszcze tego nie ogarnę, widzowie, także Franek mnie tu prowadzi. Ej, co jest czarny ekran? O.
O, coś ci powiem.
Czemu jest taka dziwna?
Musisz tutaj zrobić kod. Czekaj. 3.
Dwa.
Czekaj. 8. Ludzie, przesuńcie się. 8. 4.
Czemu jest to taka pierwsza osoba?
Otworzyłem.
Ej, poczekaj na mnie. Czekaj, bo ja muszę odwrotnie to napisać. 3 8, 4.
3,
Ej, a co to ludzie piszą? O, mogę?
3, 8, 4, 2.
2. Nie.
Nie, ja ci mówię prawidłowy kod.
Czekaj, 8.
Słuchaj.
No, przesuń się. 8. No, kurde. Nie. 3 8 4 2.
3, 4, 2.
No i co? Nie mogę wyjść. No, dobra, powiedz mi jeszcze raz.
Ja napisałem 3, 8, 4, 2.
3, 8, 4, 2. A, bo tego nie kliknąłem. Jezu, dobra, idziemy.
Chodź.
Czemu jest taka pierwsza osoba i nie mogę w ogóle szybko biegać?
Bo tak jest zawsze. Dobra, chodź. Coś ci powiem.
Czekaj, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, jeszcze mamy 4 minuty.
Idziesz?
O, idę, ale powoli.
No, a na końcu coś fajnego czeka.
Mysz? Na obiad?
Będzie kolor
<laughs>
i czerwony.
Co?
I zabierz sobie picie.
What?
I czerwony klucz.
Nie zabrałem.
O nie. Ja też nie zabrałem.
Bo jak kliknąłem serię, mnie gdzieś przeteleportowało. Gdzie? Co teraz? Musimy tam przeskoczyć? Ej, nie da się. O kurde!
O kurde, mysz mnie goni. I cię zabiła.
Zostaw mnie! No nie. I zabiła nas.
Dobra, gramy. Dobra.
Dobra, widzowie. Także to było w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku znowu z gry z Franco. Także do następnego odcinka. Nara.